Mili Państwo, wszyscy uwielbiamy tę chwilę, gdy oczekiwania dobiegają końca, a my możemy w końcu przekonać się, ile warte były przedmeczowe analizy i dyskusje. Zaraz zaczynamy, mam nadzieję, wielki mecz. Halo, halo, witamy wszystkich bardzo serdecznie, już siedząc na swoich miejscach, na stanowiskach komentatorskich. To właśnie stąd będziemy z Państwem śledzić dzisiejszy mecz. A gotowi do skomentowania tego spotkania dla Państwa są Tomasz Smokowski i ja. Uwaga, okazja! Mamy pierwszą bramkę! To tylko rozkręci nam emocje.
Doskonale poradził sobie z defensorem, któremu ta sytuacja będzie się śnić po nocach. Doskonałe, pewne wykończenie, nie myli się, uderza mocno i słusznie. Z tak bliska nie ma co bawić się w półśrodku.
Dobrą teraz budują akcję ofensywną. Mają tutaj chyba kilka opcji rozegrania. Jacku, zupełnie nie rozumiem, dlaczego zdecydował się w tej sytuacji na strzał. Może ty mnie oświecisz?
Cóż, rzeczywiście kąt był na tyle ostry, że nawet gdyby to leciało w kierunku bramki, golkiper by sobie poradził.
Juve odbiera piłkę rywalom. Teraz jest niepilnowany. Nie do wiary. Tylko bramkarz do pokonania. Uderza z całej siły. No zabrakło niewiele, ale zabrakło.
Odrobina więcej precyzji, a golkiper wyjmowałby piłkę z siatki.
Marten de Roon. Są coraz wyżej z piłką. Jak to rozegrają?
Sędzia pokazuje na jedenasty metr. To dla nich fatalna wiadomość, a za chwilę sytuacja może być gorsza. Byłem przekonany, że sędzia po odgwizdaniu karnego wyciągnie też jakąś kartkę. A tu nic z tego.
Niespecjalnie mnie to dziwi. Jedenastka to wystarczająca kara za to zagranie.
I jest bramka! Piłkarz jeszcze ostatni raz spojrzał na bramkarza, a potem spokojnie posłał piłkę do siatki.
Popatrzmy raz jeszcze na tę interwencję. Zupełnie nie w tę stronę. Piłka bez problemu wpada do bramki. Ktoś tu kogoś nie wyczuł, a ktoś bezlitośnie to wykorzystał.
Okazja może być groźnie. Gol! Gol! Tylko bramka straty! No, proszę Państwa, nie poddają się. Będzie teraz ciekawie.
Popatrzmy raz jeszcze na powtórkę gola. Z łatwością ogrywa tam obronę. Pewne wykończenie, nie waha się ani chwili. Czasem nie ma sensu kombinować. Mocny strzał nie daje szans na obronę i dokłada trafienie po tym wygranym pojedynku.
Teraz nastąpi wznowienie gry od środka. Mam wrażenie, że Juventus odzyskał formę. Ma wsparcie, by to rozegrać. Zagranie do Chiesy. Da im teraz remis. Bardzo dobrze teraz to broni. Bianconeri doprowadzają piłkę bliżej bramki. Musso nie daje się zaskoczyć. Panuje nad piłką, pędzi w stronę bramki. Decyduje się na strzał. I udana interwencja. Koopmeiners. Scamacca. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak. Uderza na bramkę i bramkarz górą. I tylko jedna minuta doliczona do regulaminowego czasu. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Sędzia daje znak do rozpoczęcia drugiej połowy. Juventus przegrywa, ale różnica nie jest duża.
Radzi sobie teraz z obroną. Broni. Dobrze. Teraz Manuel Locatelli. Locatelli celem zagrania. Dobre przerwanie akcji rywala. Rodzi się kontra. Jak to spróbują rozegrać? No, no to był naprawdę dobry występ. To musiało się podobać fanom. No, no to jednak zdecydowanie było przekroczenie przepisów, a nie wiem nawet, czy nie na żółtą kartkę.
Momento del cambio in casa Juve. Fuori.
Przemilczmy teraz tego wolnego. Tak będzie najlepiej.
Cóż to, może celował gdzie indziej.
Nie udało się utrzymać piłki. Piłka do McKenniego. Wychodzą z kontrą. Jest tam paru zawodników. Adrien Rabiot. Bianconeri gubią piłkę. Nic już z tej akcji nie będzie.
Con il numero ventidue Timotheo.
Offside. Przerwa w grze, a w niej dochodzi do zmiany w zespole. Rabiot ma piłkę. Rabiot z piłką. Dobry teraz atak na piłkę. Dobre, prostopadłe zagranie piłki. Ależ teraz mogło być groźnie. Katastrofie zapobiegła tylko ta interwencja. Dobra piłka, jeśli tylko dojdzie. Wydawało się, ale tylko się wydawało, że coś z tego będzie. Jednak dośrodkowanie minęło partnerów. Kostić. Juventus prowadzi piłkę po skrzydle. Piłka szybuje w pole karne. Rozwijała się tutaj groźna akcja. Nie zdziwię się, jeśli sędzia pokaże kartkę za ten faul.
Entra.
I mamy centrę na bliższy słupek. Ale jednak bramkarz bez problemu radzi sobie z tą centrą.
Ostatnie nerwowe pięć minut walki o utrzymanie korzystnego rezultatu. Jedna bramka przewagi jeszcze niczego nie przesądza. Koopmeiners. Piłka opuściła plac gry.
Con il numero sedici, Winston McKennie.
Out. No i teraz będzie zmiana. Na boisku zamelduje się nowy zawodnik. Spokojnie teraz bramkarz po tej centrze. A więc już wiadomo, jeszcze dwie minuty będziemy oglądać zmagania na boisku. I oto słyszymy końcowy gwizdek. Gospodarze cieszą się z trzech punktów.
Trudno mówić o jakiejś szczególnej przewadze zwycięskiej drużyny, a jednak potrafiła strzelić o tę jedną bramkę więcej. Brawo!